To drzewo wytną. To też. Stoję niemal na samym końcu Półwyspu Helskiego, w miejscu, które niedługo może zostać zabetonowane przez deweloperską inwestycję. Nazwano ją ironicznie Centrum Rewitalizacji Hel Happiness. Chodzi tak naprawdę o kolejny masowy projekt turystyczny. Deweloper chce zbudować centrum odnowy biologicznej, kompleks apartamentowców i, uwaga, wielki pięciopiętrowy garaż. I to jest właśnie największy problem. Te plany oznaczają, że z jednej strony wytniemy kilkaset cennych drzew, a z drugiej sprowadzimy na Hel jeszcze więcej samochodów i turystów, tym samym zadeptując i rozjeżdżając wrażliwy ekosystem.
To nie jest rewitalizacja. To jest masowa deweloperka, która zyski stawia ponad dobro natury i lokalną społeczność.
Dlatego musimy działać. Nie pozwólmy, by Hel zmienił się w kolejny parking czy betonowo-szklaną pustynię. Podpiszcie petycję, udostępnijcie tę rolkę i pokażmy, że jesteśmy gotowi stanąć w obronie naszej przyrody.